To będzie nowy park miejski. Spółka AIG Lincoln przekazała gminie za zgodą większości radnych tereny zielone znajdujące się na osiedlu Słonecznym. Miasto dostało park w formie darowizny, to jednak nie znaczy, że budżet miejski nie zostanie dodatkowo obciążony. Roczne koszty utrzymania tego terenu to około 250 tysięcy złotych.
Koszty utrzymania parku będą na gminie, czyli park trafi do utrzymania bieżącego do Zakładu Usług Komunalnych. Dodatkowego zatrudnienia pracowników nie przewiduję, ale na pewno trzeba będzie dokupić nowego sprzętu, urządzeń, no i koszt paliwa.
Nowy park to nie jedyna zmiana. Władze miasta stawiają na zieleń i inwestują także w inne tereny.
Dzisiaj na sesji przegłosowaliśmy zwiększenie kwoty na inwestycje w Parku Ustronie. Tu także inwestycje planujemy w kolejny park miejski. Tak samo w tym roku planujemy jeszcze rozpocząć remont generalny skweru przy kościele Świętego Wacława.
To nie jedyne plany związane z parkami. Wielu niezadowolonych z alejek w Parku Kościuszki, które po deszczu zmieniają się w duże kałuże, już wkrótce będzie mogło swobodnie przespacerować się parkowymi drogami, także po deszczu. Aleje zostaną wyłożone płytami granitowymi. Ogłoszono przetarg na wykonanie prac. Oferty można składać do 30 kwietnia. Pieniądze na ten cel będą pochodziły przede wszystkim z Unii Europejskiej.
Wsłuchujemy się również w głosy krytyczne ze strony społeczeństwa, gdzie ludzie chcą, żeby jednak usprawnić nawierzchnię tych alejek w postaci tych nawierzchni utwardzonych. Stąd wyszła taka inicjatywa, żeby te nawierzchnie zrobić z płyt granitowych.
Władze miasta nie tylko wsłuchują się w głosy mieszkańców, ale jak zapewniają, wyciągają wnioski.
Będą to ładne parki, także uczymy się na błędach z Parku Kościuszki.
Ładne, jak mówi wiceprezydent, będą Leśniczówka i Stary Ogród. Ładne po zakończeniu trwających teraz prac rewitalizacyjnych. W parkach wykonano już instalacje podziemne. W Leśniczówce gotowa jest już nawierzchnia pod skatepark, także część alejek.
Na części alejek, na przykład w Parku Leśniczówka, jest położona już nawierzchnia ta docelowa, czyli nawierzchnia z kostki. Część alejek będzie posiadała nawierzchnię tak zwaną asfaltową, z tym, że według harmonogramu, jaki przedstawił nam wykonawca, te prace związane z układaniem asfaltu zamierza realizować na przełomie tak czerwca i lipca.
W tym parku zostaną utworzone także trzy nowe place zabaw i siłownia. Będzie również oczko wodne. W Starym Ogrodzie z kolei będą dwa nowe place zabaw. W tym parku niektóre alejki zostaną wyłożone kostką brukową. Na części będzie położony żwir i brukowane chodniki. Finalny efekt prowadzonych teraz w Leśniczówce i w Starym Ogrodzie prac będzie można zobaczyć za kilka miesięcy. Zakończenie prac zaplanowano na wrzesień.